Dobra, tu jakaś reklama, to muszę poczekać. Dużo jeszcze.
Mam tam sekund jakieś.
Ja mam pytanie, można mieć?
Dobra.
Bo nam tutaj YouTube sugeruje, że mamy jakieś złe parametry ustawione, że te klatki klucze powinny występować nie rzadziej niż co 4 sekundy. Takie coś mamy.
A ile pan ustawił?
No to jest tam, co ustawiliśmy tę dwójeczkę, tak?
No.
Co 2 sekundy ustawiłem. A on mi mówi, że co 4.
Dobra. Zobaczmy tutaj, jakie mamy opóźnienie. Tutaj co prawda nie podaje niestety opóźnienia jeszcze, ale widać, że stosunkowo rzadko pobiera dane, prawda?
To się rozmazała chyba.
Są te zielone bloczki, widać? Więc gdzie będzie większe opóźnienie? W tym poprzednio oglądanym kanale, czy tutaj?
Tutaj.
No jakże większe, tak? No tak, tu będzie większe, no bo pobiera rzadziej.
No większe, tak.
Widocznie twórca tego kanału tutaj nie skonfigurował bardzo małego opóźnienia. Efektywne, ale zarazem
No to, że jest tak napisane, to wiesz.
nie wiem dlaczego. Tutaj też widzimy coś takiego jak viewport. Co to jest viewport? Tu jest napisane 1323 na 744.
Wersja czy?
Tak, to jest wielkość okna, w którym jest wyświetlane. Widać, viewport się teraz zmniejszył. Tak?
Mhm.
Wielkość viewportu na co wpływa?
No, pobierany
Powinna wpływać, to się chyba nie chcę aktualizować od razu, powinna wpływać na Optimal Resolution.
format.
Tutaj nie wiem, dlaczego pokazuje, że Optimal jest 1280. To zmniejszę za chwilkę. Nie wiem, to jest przeciążałe. No i powinien dostosować również current. To jest automatycznie?
Marek Marucha.
Nie wiem. Nie działa. Ale zwykle działa. Zobaczcie, czy u Was jakoś tam jest zależne. Bo wielkość viewportu zdecydowanie powinna wpływać. O, tutaj jest opóźnienie raportowane około 27 sekund. No i zobaczmy, czy mój viewport się zechce zmniejszyć. Zmniejszył się.
No coś nie chce się zaadaptować.
No zmniejsza się, tak, na 645.
Nie.
Reagujemy na bieżąco teraz.
To powinno w miarę szybko wpłynąć na optimal resolution, która powinna być niższa. Znaczy nie ma takiej rozdzielczości.
Działa.
Ale
Zmienia się.
No zmienia się.
zmienił się bez?
Tak.
Tak.
Czemu to się nie zmienia? Może nie ma po prostu niższej rozdzielczości.
I to szybko się zmienia.
Nie, no jest. No dobra, wiecie, o co chodzi. Dobra, czy te 4 milisekundy, 4 sekundy czy 5 sekund opóźnienia to jest satysfakcjonująca wartość, czy mało?
No tak.
Tak.
Dla większości wydarzeń tak, prawda? Tutaj nie wiem, jak patrzycie na stop, to się śnieg nie stopi w ciągu 5 sekund.
No raczej.
Tam pociąg jak przejedzie chwilę wcześniej, to też się 6 sekund nie zrobi, więc wydarzenia na żywo zwykle nie mają aż takich dużych wymagań. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze na waszą transmisję.
Na pana Szymona może, bo tam ruch jest teraz.
Tak, 7 osób już ogląda.
17, ojej.
7, 7.
A, 7.
Ale to nie u pana Dawida, to u pana Szymona.
Nie, nie, Szymon AGH to
A, dobrze. No dobra, to zobaczmy na pana Szymona tutaj. Tu jest pan Szymon. Może waszą mówię.
Bo jeden to ja Ja się
Pierwsza, pierwsza.
Jedna się
podszywam.
Podszywa.
skończyła.
Nie ta pierwsza.
Nie. Pierwsza. Aha.
Coś słaba jakość niestety.
No to nie, to dużo.
Co to za jakość?
Ktoś tam wyzywa pana Szymona, to jest skandal.
Nie, to taka jakość to...
Coś, a tam no, znaczy jakoś okej, tylko ostrość nie za bardzo.
O, 10 osób.
Kamerkę przetrzyj kamerkę.
Nie, to trzeba zmienić live.
No dobra, zobaczmy sobie narzędzie YTDLP. Ktoś używał kiedyś? Takie narzędzie YT.
O! To była to jakość. Mieliście rację.
Panowie, nie ma żadnej pani, nie ma.
Nie używaliśmy.
Jestem druga na filmie.
YTDLP. Ktoś kojarzy?
Widziałem, ale nie używałem.
Super. Opcja duża F i URL pozwala nam zobaczyć, jakie reprezentacje mamy. Tutaj jako proto widzimy M3U8. M3U8 to będzie HLS.
Od HLS. No, ja się przygotowałem.
YouTube generalnie dla transmisji na żywo używa HLS-a, chociaż w drugiej grupie była mieszanka Dasha i HLS-a i do dzisiaj, znaczy do teraz nie wiem, jak to się stało. Było podejrzenie, że posiadacz konta YouTube Premium ma również Dasha, ale to potem padło, bo była inna osoba, która miała YouTube Premium i nie miała tego Dasha, więc nie wiem. Ale widać te reprezentacje. One mają swoje jakieś tam identyfikatory i można je przywołać. Jeśli byśmy na przykład zrobili tak minus F i podali numerek na przykład 93. Jeśli chcecie to zrobić, musicie wcześniej dać minus U duże.
No to teraz nam się ta reprezentacja zacznie zapisywać do pliku. No i proszę zobaczyć, pobiera sobie segmenty, prawda? Segment, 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 segment. Pobiera je co 2 sekundy. Czemu co 2 sekundy?
Bo długość segmentu.
No taka jest segmentacja, widocznie trzeba optymalnie później później byłaby pewnie większa. No i to się gdzieś tam zapisuje. No i zobaczmy, czy uda się to nam odtworzyć. Play. To się nazywa Szymon KMK. Chyba sobie na pamiątkę zostawię.
Nawet dobrze słychać. To już 11 osób jest na transmisji.
11.
I ktoś pyta, jak dużego donate'a trzeba na salto wysłać.
Ach, ci studenci, ci widzowie. Dobra. Co byśmy tutaj jeszcze... To narzędzie jest bardzo przydatne do... No dla tych też, co na przykład chcieliby mieć pół internetu na własnym dysku. To czemu nie, prawda? Natomiast głównie do jakiejś tam debugowania, analizy działania Dasha. Dobra, co byśmy jeszcze mogli tutaj zrobić? No myślę, że chyba nie będziemy już... Albo dobra. To ostatni raz.
Moim układem latem. Ja oglądam.
Mówię to samo.
Zalogujmy się na kamerkę. Albo dobra, wy się zalogujcie na kamerkę. Może nie wszystkie osoby, dwie osoby. Dwie wybrane osoby.
To ja chcę.
Pan Szymon.
Pan O.
To pan Szymon i pan Szymon.
172, 17, 128, 54, jedna kamerka, 55 druga kamerka.
54.
172, 17, 128, 54, 55, wybierzecie jakoś.
To?
To ja 5, 5.
Tak, znaczy identycznie.
To nie działa.
I tam jak student, student 1, 2, 3.
Nie działa.
Student, student 1, 2, 3.
54 nie działa.
Jak nie działa.
Jak idziesz, no nie logujesz się tu.
55 działa.
Dobra, i tam jak pan kliknie na zakładkę Network, to widać, może ja to też pokażę.
Tak.
182, 54. No, pan wziął 55, 50.
Ja mam 55.
To co się stało z 55?
Nie żyje.
Nie działa.
Zgon.
2, 4.
Coś tu się zepsuło.
W ogóle to podobno na poprzedniej grupie tylko jeden streamer zadziałał.
White balance.
Nie, na początku coś tam nie działo. Już co się stało? A nie wiem,
Ale to nawet nie YouTube.
Dobra, i tam jest network jest RTMP.
Network jest RTMP, no jest.
No i tam można, nie wiem, czy tam został jakiś URL, czy nie.
Czy jest.
Jest URL, po slashu jest klucz. No i można tam sobie wpisać własny klucz i transmitować z tej kamerki. Tej. I ona jest po prostu klientem RTMP. Tylko warto wcześniej w tym Flash Media zatrzymać, żeby nie było dokumentacji.